Pewnego dnia zwierzęta stworzyły sąd głęboko w lesie. Prawie wszystkie zwierzęta zebrały się tam, aby oglądać rozprawę. Pani Kurka była przy biurku, aby pisać skargi jedna po drugiej i miała na sobie okulary, aby nie popełnić żadnych błędów. Sprawa trzech małych świnek i wielkiego złego wilka, napisała przed sobą na papierze. Wszyscy byli podekscytowani, czekając na sędziego papugę, ponieważ kiedy leśny sąd powstawał, to właśnie papuga został wybrany sędzią i to on rozstrzygał, kto się mylił, a kto miał rację. Po chwili największy z leśnej rodziny, słoń, przywiózł trzy małe świnki. Porki, Torki i Górki zeskoczyli ze słonia i zajęli swoje miejsca. Kolejny słoń przywiózł wielkiego, złego wilka. Zwierzęta oczywiście się bały na samym początku, kiedy zobaczyły wilka. I wreszcie sędzia papuga, który był najważniejszy w sądzie, również przyszedł. Siedział na wysokim pniu, tak aby być wyżej niż inni. Wszystkie zwierzęta stały, aby okazać mu ogromny szacunek.
Witajcie, moi leśni przyjaciele. Możecie usiąść na swoich miejscach.
Podczas gdy papuga czytała notatki leżące przed nim, mama trzech małych świnek natychmiast zabrała głos. Droga papugo, wilk, widzisz?
Droga papugo, wilk. Widzisz?
Próbował zjeść moje dzieci.
Próbował zjeść moje dzieci.
Proszę nie mówić przed papugą. Jeśli ktoś przemówił przed papugą, papuga wszystko powtarzała. Musiała napić się wody, aby się powstrzymać.
Cisza!
<clears throat> Tak, najpierw posłuchajmy zeznań trzech małych świnek.
Dzień dobry, droga papugo. Nazywam się Górki, najmłodsza świnka naszej rodziny. Mieszkałem w słomianym domu, który zbudowałem. Byłem z tego bardzo dumny, ale pewnego dnia zły wilk skradał się przed moim domem i próbował mnie zjeść.
Nie! Nie! Sprzeciw! Sprzeciw! Droga papugo! Droga papugo!
Proszę nie mówić bez pozwolenia. Na szczęście słoń dał papudze trochę wody ze swojej trąby i rozprawa mogła się toczyć dalej, od miejsca, w którym została przerwana.
Em, em. Kontynuujmy z rodziną świnek.
Kochana papugo, wilk, którego widzisz, podszedł do mojego drewnianego domu i próbował mnie zjeść. Uciekłem więc do naszego brata Forkiego, aby ratować swoje życie. Ale zły wilk nie zatrzymał się, droga papugo. Też przyszedł do mojego domu.
Zgodnie z regulaminem lasu, nikt nie może wejść do czyjegoś domu bez pozwolenia lub bez zapowiedzi.
Tak, tak, to oczywiście, no
Tak, oczywisty.
W ogóle nie do przyjęcia.
tak.
Oczywiście.
No tak.
Tak, tak.
Oczywiście.
Papuga uderzyła młotkiem w stół, aby uciszyć tych, którzy hałasowali.
Cisza! Wszyscy muszą zostać wysłuchani, zwierzęta leśne. Posłuchajmy, co wilk ma na swoją obronę. Przede wszystkim witam wszystkie leśne zwierzęta. Wszyscy znacie mnie jako dużego, złego wilka. Ale właściwie jestem bardzo dobrym wilkiem.
Wilki, które pożerają maluchy, nie są dobre.
Wilki, które pożerają maluchy, nie są dobre.
Ko, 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 ko! Proszę nie mówić bez pozwolenia. Podczas gdy papuga piła swoją wodę, wilk kontynuował swoją historię.
No więc w dniu zdarzenia wstałem dość wcześnie rano. Zjadłem w domu dobre śniadanie. Co zjadłeś na śniadanie, wilku? Włożyłem truskawki między liście orzecha laskowego, aby je połączyć, ser. Potem poszedłem na mały spacer po lesie. W tym czasie widziałem dom ze słomy wykonany przez świnkę Górki. Dom wcale nie wyglądał na solidny. Bałem się, że się zawali, kiedy mała świnka będzie w środku i spadnie na nią słoma. Więc spojrzałem i powiedziałem śwince, ten dom nie jest solidny. Kiedy mi nie uwierzył, powiedziałem, dmuchnę, chuchnę i zniszczę twój dom. Wtedy zrozumiesz. Wtedy dmuchłeś i chuchłeś i zniszczyłeś jego dom, tak? Tak, proszę pana, więc udowodniłem Górkiemu, który mi nie wierzył, że jego dom nie był bezpieczny. Potem zobaczyłem małą drewnianą chatkę nieco dalej. Kiedy zbliżyłem się, uświadomiłem sobie, że to miejsce też nie było solidne. Ponadto tym razem były w nim dwie świnki. Tak, to był mój dom i mój brat bał się wilka i przyszedł do mnie.
Mój brat bał się wilka i przyszedł do mnie.
Błagam, nie przerywajcie nikomu!
Przepraszam, pani Kurko.
Możesz mówić dalej, wilku.
Spójrz, ta chata nie jest solidna. Dmuchnę, chuchnę i zniszczę twój dom, powiedziałem przez okno. I dmuchnąłem, a chata się rozpadła.
Więc dmuchałeś i chuchałeś, aby pokazać, że dom tych małych świnek jest niebezpieczny. Tak, droga papugo. A świnki myślały, że zniszczyłeś ich domy, aby je zjeść.
Tak, droga papugo.
Tak, droga papugo.
Chciał nas zjeść.
Chciał nas zjeść.
Papuga chciała dokładnie przemyśleć to, co powiedziały świnki i to, co powiedział wilk. W tym celu wzleciał w kierunku nieba i wylądował na chmurze. To było jego miejsce refleksji. Tymczasem zwierzęta, które czekały w lesie, rozmawiały o tym, kto ma rację. Myślę, że małe świnki mówią prawdę. Nigdy wcześniej nie widziałam w lesie dobrego wilka.
Myślę, że wilk mówi prawdę. Dlaczego miałby chcieć jeść świnki, kiedy był pełny?
Tak, racja!
Tak, racja! Tak,
Oczywiście! Wreszcie papuga podjęła decyzję i przyleciała z chmury refleksji, lądując na pniu. Wszyscy byli podekscytowani, aby usłyszeć werdykt papugi.
Dobrze, podjąłem decyzję zgodną z zasadami i kodeksem lasu. Pisz, pani kurko. W naszym lesie nigdy nie widzieliśmy, aby wilk czynił coś dobrego. Nigdy tego nie widzieliśmy.
Nigdy tego nie widzieliśmy.
Nigdy.
Nigdy tego nie widzieliśmy.
Nie, nie.
Nigdy tego nie widzieliśmy.
Tak. To wcale nie znaczy, że wilk nie może być dobry.
Tak, tak, oczywiście.
No tak, tak, oczywiście.
Oczywiście.
Tak, tak, oczywiście.
Tak, tak. No oczywiście.
Tak, tak, oczywiście.
Tak, tak.
I pomyślałem, że właściwie drzewa orzechowe i truskawki nie rosną w naszym lesie.
Aha, tak, to prawda.
Tu nie ma drzew orzechowych i truskawek.
Wilk, który nawet kłamał na temat tego, co jadł, zdecydowanie jest winny tego, co zrobił. Moją decyzją jest zbudowanie nowego domku dla dwóch małych świnek przez wilka. W ten sposób wilk jako pierwszy zrobi coś dobrego i będzie przykładem dla innych wilków.
Dzięki, droga papugo.
Proces trzech małych świnek i wielkiego, złego wilka jest zakończony.
Ko, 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 ko. Zatem wszystkie zwierzęta w lesie zrozumiały, kto miał rację, a kto się mylił. Po tym dniu wszyscy nadal żyli w pokoju i szczęściu zgodnie z zasadami lasu.
Podczas gdy trzy małe króliki szły sobie przez las, nagle znalazły ogromną marchewkę.
Wow, spójrzcie na to! Widziałem to pierwszy.
Ja pierwsza to zobaczyłam. Marchewka jest moja i koniec.
Ale ja też ją widziałem.
Podczas gdy króliki kłóciły się przez długi czas, jeden z nich w końcu wpadł na świetny pomysł.
Chodźmy do najdalszej części lasu i przybiegnijmy tutaj. Kto będzie pierwszy, ten dostanie marchewkę.
Ale nie mogli się zdecydować, w jaki sposób zorganizować wyścig.
Biegam bardzo dobrze.
I skaczą bardzo dobrze. W tym czasie zły wilk Jack, który wędrował głodny po lesie, natychmiast ukrył się w krzakach, kiedy usłyszał głosy trzech małych królików.
Rrr. Jestem tak głodny, że połknąłbym te trzy króliki naraz i wtedy byłbym pełny. Okej, najpierw wyścig leśny.
Jak tylko zły wilk dowiedział się, że króliki będą rywalizować o marchewkę, poszedł naprzód i wykopał głęboką dziurę na środku ścieżki. Przykrył ją również liśćmi.
Żaden królik nie może uciec z moich pułapek. <laughs>
Nieco później trzy króliki rozpoczęły wyścig. Każdy z nich przebiegał obok siebie. Nie było jasne, kto był z przodu, a kto z tyłu. Wielki zły wilk Jack, który widział króliki biegnące w kierunku pułapki, obserwował je z ciekawością.
Cała wasza trójka wpadnie do tego dołu. <laughs>
Ale króliki przebiegły przez pułapkę tak szybko, że pozostał po nich tylko kurz. Wilk, który przyszedł i spojrzał na pułapkę, był bardzo zaskoczony, ponieważ pułapka wciąż była nienaruszona.
Ha? Dlaczego króliki nie wpadły w moją pułapkę?
Jack wykonał jeden skok na liście, aby sprawdzić pułapkę. Dwa skoki i trzeci raz sam wpadł do dołu.
Eee, nie ma mowy. Padłem we własną pułapkę. Ech.
Gdy wilk próbował wydostać się z dołu, trzy małe króliki ścigały się, by skoczyć jak najdalej.
Pamiętajcie, że skaczemy podążając za drogowskazami do marchewki.
Gdy wyścig miał się rozpocząć, drugiemu królikowi wbił się w stopę cierń.
Nie mogę skakać z tym kolcem. <laughs> Podczas gdy jej przyjaciele króliki pomagali jej, zły wilk Jack zmienił kierunek drogowskazów do marchewki.
<laughs> Skoczcie do bagna, a ja was zjem ze smakiem. Wy małe, słodkie króliki.
Jack wyruszył w kierunku bagna przed królikami. Tymczasem drugi królik w końcu pozbył się ciernia ze stopy i rozpoczęła się kolejna część wyścigu. Każdy z nich skakał dalej od siebie, podążając za drogowskazami. Po chwili dotarli do skrzyżowania, ale znaki wskazywały przeciwne kierunki i byli bardzo zdezorientowani.
Mamy iść w lewo czy w prawo?
Chyba w lewo.
Nie, nie, w prawo.
Króliki postanowiły, że pójdą w lewo. Tymczasem zły wilk wylał lepki miód, który ukradł od pszczół, na skalę pośrodku bagna i z zaciekawieniem oczekiwał na króliki.
To będzie wasz ostatni skok, króliczki. <laughs>
Króliki w końcu zobaczyły, że miejsce, do którego dotarły, to bagno, a nie marchewka. Nie ma mowy! Myślę, że wydłużyliśmy drogę do marchewki.
Przejdźmy przez bagno, skacząc po kamieniach.
Podczas gdy króliki przeskakiwały po kamieniach, jeden z nich przykleił się do skały.
<laughs> Utknąłem przy kamieniu. Nie mogę skakać.
Jego przyjaciele, którzy chcieli mu pomóc, podeszli do niego i szybko wyciągnęli go za ramiona.
Dziękuję, przyjaciele.
Króliki mogły kontynuować wyścig. Zły wilk Jack z łapami pokrytymi miodem został zaatakowany przez pszczoły, kiedy myślał, że idzie złapać króliki.
A, pomocy!
Nagle, uciekając ze strachu, wpadł prosto do bagna.
O, a, zapadam się! Pomocy!
Króliki w końcu przybyły nad brzeg rzeki, aby rozpocząć trzecią część wyścigu.
Potrafię bardzo dobrze pływać. Patrzcie, jak będę pierwszy.
Podczas gdy króliki rozmawiały ze sobą, Jack miał inny plan. Położył chrupiącą sałatę tam, gdzie dopłyną króliki. Wziął do ręki długą siatkę i wspiął się na drzewo.
Podczas gdy króliki będą jadły sałatę, złapię je tutaj. <laughs>
Króliki szybko rozpoczęły wyścig pływacki. Gdy jeden wysunął się do przodu, drugi płynął szybciej i wyprzedzał kolejnego. Ostatecznie cała trójka dopłynęła jednocześnie, kończąc wyścig w tym samym czasie. Kiedy króliki zobaczyły pyszną sałatę, zaczęły ją jeść z wielkim apetytem. Gdy zły wilk już miał ich złapać, ze szczytu drzewa jeden z migrujących bocianów zaczepił się o sieć Jacka i odleciał razem z nim.
Nie! Wypuść mnie na dół! Szybko! Aaaa!
Króliki były już bardzo blisko wielkiej marchewki i po raz ostatni zaczęły biec w jej kierunku. Ale tym razem wilk Jack, przebrany za marchewkę, czekał na króliki na mecie.
Teraz was zjem, jak tylko otworzę paszczę!
Podczas gdy wilk czekał na króliki z zamkniętymi oczami i otwartą paszczą, stary rolnik podszedł do niego z radością, kiedy zobaczył wielką marchewkę.
Wow! Spójrz na tą marchewkę! Jest ogromna!
Rolnik nawet nie zdawał sobie sprawy, że marchewka, którą niósł, była w rzeczywistości wilkiem przebranym za marchewkę.
Ach, zostaw mnie! Nie jestem marchewką, jestem złym wilkiem. Zły wilk, Jack!
Pod koniec wyścigu króliki dotarły do mety w tym samym czasie. A więc cała trójka zajęła pierwsze miejsce.
Wszyscy wygraliśmy wyścigi w tym samym czasie.
Teraz nasza trójka może podzielić się gigantyczną marchewką.
Tak, ale gdzie jest marchewka?
Kiedy króliki przeszły przez las, znalazły prawdziwą marchewkę, którą ukrył wilk. I zaczęli ją jeść wszyscy razem, ponieważ najważniejszą rzeczą jest posiadanie dobrych przyjaciół, razem z którymi możesz wszystko osiągnąć. Pewnego dnia mały prosiaczek Górki siedział smutny w ogrodzie. Przyszedł do niego jego starszy brat Porki.
Co się stało, Górki? Dlaczego jesteś smutny? Nudzę się, braciszku. Nie mam pomysłu, co robić. Ech. Wiesz, właściwie mam pomysł.
Jaki? Zabawa w błocie? Też mi się znudziła. Nie. Kiedy byłem w twoim wieku, poszedłem do miejsca zwanego miastem. Było tam ogromne, wesołe miasteczko ze światłami dookoła. Może tam pójdziemy?
W tym momencie małe świnki usłyszały trzask. Na początku byli przerażeni, ale nadal rozmawiali podekscytowani.
Hurra! Wesołe miasteczko!
Słysząc radość Górkiego, jego drugi brat Torki też natychmiast do nich dołączył. W tym momencie usłyszeli kolejny trzask. Nie zauważyli, że wilk podsłuchiwał ich zza krzaków.
Hmm, do miasta i zabawa w wesołym miasteczku? Pozwólcie mi złapać was po drodze i pokazać, jak to jest dobrze się bawić. <laughs> Ale droga jest dość daleka i niebezpieczna. Będziemy ostrożni i będziemy uważać po drodze. Proszę, chodźmy.
Więc trzy małe świnki wyruszyły do miasta, a podstępny wilk natychmiast poszedł za nimi. Po długiej wędrówce po lesie trzy małe świnki były bardzo zmęczone.
Nogi bolą od chodzenia. Odpocznijmy.
Mała świnka z pomocą starszych braci rozbiła namiot z liści i gałęzi drzew. Weszli do środka i spali spokojnie. Wilk z kolei błąkał się gdzieś w pobliżu i mocno węszył.
Hmm, gdzie te świnki?
Kilka godzin później mały prosiaczek był bardzo głodny. Wyszedł z namiotu w poszukiwaniu jedzenia, nie budząc braci. I zobaczył przed sobą jabłoń. Akurat gdy miał zerwać trzy jabłka, wilk nagle pojawił się tuż przed nim.
Czy chciałeś to zjeść, świnko? Pomocy! Wilk!
Wilk właśnie miał złapać Górkiego, ale mała świnka wydostała się z ramion wilka i pobiegła do swoich braci.
Bracia, obudźcie się! Wilk jest tutaj! Wilk jest na zewnątrz!
Trzy małe świnki przytuliły się do siebie ze strachu w namiocie.
Otwórzcie drzwi i wpuśćcie mnie, prosiaczki, albo będę chuchać i dmuchać i zdmuchnę wasz namiot. Nic nie możesz zrobić. Nasz namiot jest solidny.
Na to słowo wilk chuchnął, dmuchnął i zniszczył namiot.
A trzy małe świnki były w szoku.
<laughs> Jak zamierzacie teraz uciec?
Średnia świnka Torki wskazała na drzewo za wilkiem.
O nie! Czy tam jest duży niedźwiedź?
Co, co, co? Niedźwiedź? Gdzie?
Kiedy wilk się rozproszył, małe świnki uciekły. Po jakimś czasie natknęli się na małą opuszczoną farmę.
Patrzcie, bracia, to farma. Chodźcie, schowajmy się tam.
Małe świnki ukryły się w stercie słomy jeden po drugim, ale mała świnka Górki nie zauważyła, że jego kapelusz został na zewnątrz. Podstępny wilk, który był bardzo głodny, wszędzie szukał małych świnek. Kiedy zobaczył farmę, pomyślał, że może znaleźć tam coś do jedzenia. Akurat gdy miał wejść na farmę, zobaczył stertę słomy i mały kapelusz leżący na niej.
Tutaj świnki musiały się schować w tym stogu siana. Znalazłem was! <laughs>
Podczas gdy bracia czekali w milczeniu, znowu usłyszeli trzask.
Nie? Czy wilk nas znalazł? Bądźmy cicho.
Podstępny wilk przebrał się za rolnika i podszedł pod stertę siana.
Ach, tak trudno być starym. Chciałbym, żeby ktoś mógł mi pomóc zanieść te zakupy do domu.
Świnki czekały w milczeniu.
A potem moglibyśmy mieć niezłą ucztę.
Spójrz, to musi być rolnik. Jeśli mu pomożemy, napełni nasze brzuszki.
Nie, to może być wilk. Nie wychodźmy. Więc nie pomogliście farmerowi, świnki. Więc będę chuchał i dmuchał i zdmuchnę wasze siano.
Wilk wziął głęboki wdech, dmuchnął i chuchnął.
Uuu.
I kiedy stóg siana się rozpadł, bracia świnki szybko uciekli.
Chodźcie tu. Zjem was.
Małe świnki, które zgubiły drogę, po chwili dotarły na szczyt góry. Przed nimi była tam już zła hiena.
Wow, jedzenie samo do mnie przyszło.
Duża świnka Porki stanął przed braćmi, aby ich chronić.
Odejdź od nas, hieno!
Właśnie wtedy średnia świnka zobaczyła sępa latającego nad ich głowami.
B, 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 bracie, spó- spójrz. To jest Sęp.
Ponieważ małe świnki były tak daleko od domu, dzikie zwierzęta postrzegały je jako zdobycz. Trzy małe świnki były przerażone, nie wiedząc, jak się ich pozbyć. Podczas gdy hiena błąkała się dookoła, patrząc, którego by pożreć pierwszego, nagle zaczęła biec w kierunku Górkiego. I wtedy pojawił się wilk. Szybko skoczył przed hienę.
Puść ich!
Wilk podążał za świnkami od farmy. Tym razem jednak postawił się hienie, by ich chronić. Swoimi przerażającymi pazurami odpędził hienę bardzo szybko, ale nadal byli w niebezpieczeństwie.
Wilku, uważaj! Sęp atakuje!
Wilk zawył głośno i przerażająco, gdy sęp rozłożył skrzydła i leciał w kierunku braci świnek.
Hau!
Sęp tak bardzo wystraszył się wycia wilka, że odleciał i zniknął.
Hau!
Ze strachu przed sępem świnki prawie spadły z urwiska.
Nie! Padamy! Pomocy!
Wilk pojawił się szybko, chwycił świnki za rękę i wyciągnął je wszystkie za jednym zamachem swoim silnym ramieniem.
Wilku, dziękuję. Dlaczego nam pomagasz?
Bo tylko ja mogę was zjeść, świnki. <laughs> Idźcie prosto w dół, na prawo od tego kamienia. Tam jest wasz dom. Ale tym razem bądźcie ostrożni.
Świnki uratowane przez wilka po długim spacerze w kierunku, który im wskazał, w końcu dotarły do swojego domu. Obiecali, że nigdy nie przekroczą niebezpiecznej drogi bez rodziców. Następnego dnia rozległo się pukanie.
Świnki, otwórzcie drzwi i wpuśćcie mnie. Albo będę chuchał i dmuchał i zdmuchnę wasz dom.
Wiesz, że nie możesz tego zrobić, wilku.
Nie wierzysz? Jeden, dwa, trzy.
Po tym dniu trzy małe świnki i podstępny wilk, który zrozumiał wagę bycia razem wbrew niebezpieczeństwu, żyli długo i szczęśliwie.
Hau!